Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku The Sims 4 Challenge. 100 dzieci, jak widzicie, mamy tutaj całą naszą rodzinkę. No i wyszedł nowy dodatek Miejskie Życie. Ja z tego dodatku w ogóle robię serię, także zapraszam Was do oglądania. Zostawię Wam link do playlisty. Na dole robiłam również budowę mieszkania w bloku, także dzieje się, dzieje i stwierdziłam, że nasza rodzina dzisiaj w sobotę wybierze się po prostu na śniadanie na mieście, ponieważ w poprzednim odcinku była impreza, słuchajcie, do rana. Także dzisiaj się późno obudzili i jeszcze nic nie jedli, ale jest weekend, to można. I myślałam, że w ogóle będzie więcej stoisk otwartych, ale niestety nie. Także musimy się zadowolić tym, co tu jest i po prostu zamówimy jedzenie. Każdy zamówi coś innego dla mamy Kary. Niech będzie kolejna córeczka. Też coś zamówi. No także tak sobie porobimy. Myślę, że jakbyśmy mieli więcej budek, to może nie byłoby tutaj problemów. Mam nadzieję, że tutaj się nasi simowie nie poblokują przez kolejki. Tu jakieś protesty. I kto w tym proteście uczestniczy? Siostra mamy, Marta Handryc. Co tu się dzieje? My chcieliśmy w spokoju zjeść rodzinne śniadanie, a tutaj nie da rady. Także zobaczymy, jak to będzie. Czy babka nas szybciutko obsłuży. Tutaj widzę, wszyscy dostają to, co sobie zamówili. Jest to kuchnia indyjska. Ole gorące! Wieje! <laughs> Wygląda na to, że Kaja nie przywykła do takiego jedzenia. No mama takich pikantnych potraw nie robi. Anastazja to samo. Także no bywa, różnie to bywa. Słuchajcie, zaraz Eli pewnie też. Ubrałam Eli w ten kombinezon. Uważam, że do tego brzuszka bardzo fajnie to pasuje. Jak myślicie? Moim zdaniem bardzo ładnie. Myślałam, że sobie tutaj usiądą i pojedzą, no ale jak widzę, stoją sobie, gadają, niech robią co chcą. O, i kolejne jedzenie zostało otworzone. Szkoda, że tego nie widziałam wcześniej, no ale cóż. Dobra, wszyscy mają jedzenie, tak patrzę. Wszyscy coś mają. Także dzisiaj będzie nasze rodzinne śniadanko na mieście. No i wybrałam się tutaj do tej dzielnicy smaków, z tego względu, że tutaj mamy również pole do koszykówki, także sobie dzieciaki pograją. Również tutaj można sobie robić graffiti, także będzie co robić weekendowo. Ale ogniem wali, widzicie to? <laughs> No dzieciaki, nie wiem, czy to będziecie, czy wy jesteście przez to nieswoi. Oj, niestety tak, palący problem, no co zrobić, no. Wybieram losowo jedzenie. Mama flirciarska gada, gada. Także moi kochani, niech oni sobie zjedzą. Zobaczcie, im to długo naprawdę zajmie. Może niech oni skończą gadać. Zaraz sobie coś porobicie. Ciekawe, czy w ogóle mamuśka w ciąży będzie mogła grać w kosza. Zobaczymy. O Jezu, jak palą, strasznie, co? Zaraz będziecie rozmawiać. Dokończcie jedzenie, proszę was, bo ta nasza Eli to wiecie. Ma wielki brzucho, więc dzisiaj rodzi, albo jutro, nie wiadomo. Więc przydałoby się, żeby oni dokończyli to jedzenie. A widzicie, jaki dymek puściła? W ogóle zobaczmy, co tu można zamówić. Zamów napój. Aha, tylko napój, kawka. No dobrze, myślałam, że może jakieś przekąski. Szkoda. Wypadałoby coś też innego tutaj dać. Jak nasze dzieciaki zjedzą, widzę, że ty już zjadłaś, mogą sobie tutaj pójść grać. A to co to jest? Oto.
Można tutaj też oglądać, dobra. Można sobie oglądać te posągi żywe, ale myślę, że na początku pójdziemy sobie grać w kosza, także chodź. Rzucaj. Czekajcie, bo to można z kimś? Rzucaj do kosza, udawaj, ćwicz. Wyzwij na turniej rzutów i ile osób można wyzwać? Same małe dzieciaki niech tutaj będą w tym turnieju. Albo spróbujemy może wszystkich. Da się tak? Nie, jest jakieś ograniczenie. Dobra. Niech będzie, zaraz tutaj siorki przyjdą oglądać razem z mamą. Także lećcie na wyzwanie koszykówki. O, ale pali strasznie, co? <laughs> Dobra, dziewczyny to sobie siedzą, jedzą. Straszne to jest moim zdaniem. Gratuluję. Kaja właśnie rozpoczęła swoją kulinarną podróż po mieście, jedząc poza domem. Okej, dobra. A co tam u naszej Elulki? Dobrze się czuje? Zabawy jej trochę brakuje. Może niech sobie poogląda na razie ten żywy posąg, a zobaczy, jak dzieciakom idzie gra w kosza. Patrzcie, ile ludzi tutaj się przyłączyło, ten gościu też. Także gramy sobie, gramy w ogóle, dziewczynki też ładnie poprzebierałam. To będę mogła Wam wszystko pokazać później, jak do domu wrócimy. Do odkrycia zostało 26 przepisów, wyjdź na miasto, próbuj jak najwięcej dań, czyli będzie można robić te przepisy w domu, super. Bardzo się cieszę, Marta przyszła. Dobra, jak tam? Ciekawe, czy zabawa jej wzrośnie za to? Powinna, co? Mirosław Stro, to nasz tatuś jeden. Jest zabawa, leci. <laughs> Ciekawe właśnie, czy mama może porzucać do kosza, zaraz to zobaczymy. A ćwicz dribbling nie może, będąc w ciąży, ale rzucać do kosza można. Z dowolnego miejsca. Oglądaj turniej. O, dawaj, oglądaj turniej. Koniec tego posągu. W sumie mogłaś napiwek rzucić, no ale cóż, no, za późno się ogarnęłam. A ty co tu robisz? Czemu stoisz? Nie swoja jest, no cóż. Kawkę sobie jeszcze kupiła, okej. Także chodź, oglądaj turniej. Mamuśka ogląda stąd? Pokaż. No i widzicie, zabawy troszkę jej brakuje. No to nasza mama ma taki talent artystyczny, więc może niech kontynuuje malowanie muralu. W ogóle można na mieście sprzedawać swoje rzeczy, tylko tego nie zrobiłam. Mogliśmy wziąć z domu jakieś obrazy. Może jeszcze wrócimy, może to zrobimy, a może zrobimy to jutro? No pewnie tak, bo słuchajcie, no widzicie, oni wszyscy byli na maksa wyspani, ale widzicie, jak u mamy szybko to spada. Strasznie szybko, dlatego że jest w ciąży, już niedługo rodzi. Dobra, a ty chodź sobie z nimi pograj też. Wsady. <laughs> Rzut z dwutaktu. To zawsze było na tym. Na WF-ie, ale nie znam się za bardzo na koszykówce, także tak to. Dobra. Bawią się, bawią, a nasza mamutka będzie tutaj malowała ten mural. Chciałam, żeby swój od początku namalowała, ale jeśli może kontynuować, to spoko, bo ona właśnie ma tutaj duże, chyba dziesiątka właśnie malowania, także spoko. Sprawność fizyczną tam zdobywają. Dobra, niech sobie malują i niech sobie grają.
Także moi kochani, jak widzicie, rodzinka super się bawi. Tutaj widzę, że ktoś tableta z domu zabrał, a jak? Mama też rzuca. Co to za wyrzucanie śmieci? I tutaj właśnie mamy miasto, ale myślę, że teraz chyba musimy wrócić do domu, bo tu nie ma nigdzie łazienki, a nasza mamuśka się sika, także wracamy do domu i coś jeszcze zaraz zrobimy ciekawego na mieście.
Erishibnuya. Yisharao Sangula.
Dobra, jesteśmy w chacie, mamuśkę szybko wysyłam do łazienki. Wprawdzie moglibyśmy gdzieś indziej na mieście się przenieść do łazienki, ale chciałam zabrać obrazy, słuchajcie, które namalowała Laura, no i kupić właśnie te płótno do wystawiania na mieście, także zaraz spróbujemy rozstawić nasze stoisko i coś sprzedawać. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. A moje dzieciaki co robią? Też chcą do łazienki, to dawajcie, wszyscy się ogarnijcie z tym kibelkiem. Kto może, niech idzie szybko, ktoś tam jeszcze poszedł do spania, no nie no. Całą rodziną sobie idziemy, słuchajcie, żeby nie było lipy. Dobra. Wszyscy ogarnięci, ty jeszcze. A patrzcie, w jaki sportowy strój wskoczyła. Myślę, że fajnie Kaja wygląda w tym sportowym stroju. Dobra, mamuśka już ogarnięta. O kurde, spać ci się chce strasznie. Zdrzemnij się, <laughs> masakra. Może jakąś kawkę by się napija. Ale brudno w tym domu, masakra. Dobra, podróżujemy. Dobrze, moi kochani, wylądowaliśmy tym razem w dzielnicy sztuki. Tylko tak jak patrzę, mamy tu bardzo mało ludzi. No ale cóż, spróbujmy teraz umieścić to w świecie. Zobaczymy, jak będzie wyglądał właśnie proces sprzedawania tych obrazów. Chociaż spróbujmy, najwyżej innego dnia jeszcze spróbujemy ogarniać. U, jaka babeczka tutaj. W ogóle takie dziwne imiona tutaj dają cały czas. Dobra, lecimy z tym tematem i wystawiamy nasze obrazy. Tylko gdzie one są? Tutaj. Czekaj, czekaj, co tu, jak to można zrobić? Dlaczego nie mogę tego zrobić? Aha, wyłóż towar na stoisku, dobra. I wyłoży, i co będziemy wykładać? Czy będzie taka możliwość wybrania? Czekajcie, czekajcie. Aha, to z tej strony, dobra.
Meebo.
Czy to jest aha, dobra, są nasze obrazy, tylko kilka, nie wszystkie. Także można je sprzedać, słuchajcie. <laughs> Ciekawe, czy ktoś to kupi. <laughs> Daj napiwek. Nie, nie dawaj. Obsługuj stoisko. O. I tak to. Tutaj były jeszcze takie. Wyłóż towar, rozpocznij sprzedaż. Laura musi obsługiwać, żeby rozpocząć. Nie, nie chcemy do żadnego wieczora singli. Nie, nie, nie.
Farasa.
I teraz można rozpocznij sprzedaż.
Muya. Pesanu.
Dobra, fajnie.
Nibna.
Sprzedaż uliczna. Widzicie to? Spoko to wygląda. A co nasze dzieciaki robią? Obejmij. Nie, nie obejmuj tam mamy. Dawaj się pobaw tutaj coś. Chodź, pooglądaj. Oglądaj występ. Nasze dzieciaki oglądają. Bardzo mi się to, widzę, podoba.
Kuosa.
Super, cieszę się.
Surism Beru.
Tiru.
Porozmawiaj. O nie, patrzcie, mamy konkurencję. Ona też tu sprzedaje. Ona ma w lepszym miejscu, bo u nas w ogóle nie ma oświetlenia. Kupmy to jakieś oświetlenie.
Słuchajcie, za darmo się kupuje rzeczy na miasto, ale chyba nie możemy, bo my wbiliśmy tutaj, kurde, i nie możemy tutaj nic postawić. Ale przypał. Widzicie? Słabo. No cóż. Także dobrze. Mama trochę nie swoja, no ale niech sprzedaje to, może ktoś to kupi. <laughs> Dzieciaki, jesteście głodne? Nie. Jest to w ogóle jakieś stoisko z kawką? Tylko płody można kupić. Ale babka śmiechowa, patrzcie. <laughs> I można kupić jakieś hamburgery. Fajnie to wygląda. Ej, Kamilku, wróć do mamy. Coś od mamy lepiej kup, a nie od tej. A w ogóle jakie fajne jabłuszka i tak dalej. Ten mamy obraz w swoim wyposażeniu. Nikt do nas nie przyszedł, o nie. Podnieść cenę, nie chcemy podnosić, tylko byśmy chcieli nawet obniżyć, czy by ktoś kupił. Nawet nie sprzedajemy tego tak dla typowego kupna. Raczej chcielibyśmy, żeby wypróbować to. Można tutaj grać, tylko że nie mamy żadnej gitary. No bez kitu, nikt nie ma żadnego instrumentu w wyposażeniu, więc słabo. A nasze dzieciaki tu stoją i się bawią. Stoją. Stoją i... Co to za minusy? Kłócą się? Tamta jak zwykle na tablecie gra, słuchajcie. Musimy chyba zawinąć te stoisko. Wyczyść stoisko i zabieramy to do domu, bo nasza Eli już jest mocno śpiąca, a mi się wydaje, że jutro rano ona może rodzić. Także zbieramy się. U tej coś zostało kupione chyba, no nie? Patrzcie. Schowaj do wyposażenia. No i lecimy. A to kto? Kambir. Może jakiegoś tatę weźmiemy stąd. O, to było spoko pomysł. Dobra, kończymy sprzedaż. Kończymy i do domu, do spania i widzimy się rano. Moi kochani, znajdujemy się teraz w parku San Myshuno, chyba tak to się nazywa. No i stwierdziłam, że zrobimy sobie śniadanko dzisiaj grillowe, także chodź tutaj i zrób grill i będziemy robili jajecznicę wiejską. A dzieciaków poprosimy, żeby tutaj podeszły, bo widzę, że chcą coś robić do jedzenia, a to nie jest dobre. W ogóle jeszcze w tym parku nie byłam, także zaraz sobie zobaczymy, co tu się dzieje. Pomyślałam, że właśnie dzisiejsza rozgrywka powinna być taka z wykorzystaniem tego dodatku, żeby sobie tutaj coś porobić z naszą rodzinką i tak w ogóle to zastanawiam się, tu w ogóle jest taki budynek, nie wiem, o co chodzi, zastanawiam się, czy zrobić, czy się przenieść do bloku, tylko nie wiem, bo patrzcie, ile my w ogóle mamy ludzi i czy oni się pomieszczą w tym bloku, żeby wynająć jakieś mieszkanie. Musiałabym chyba znaleźć jakieś duże, z tego co widziałam, może jakieś dwupoziomowe chyba są, no nie wiem, muszę się zapoznać. Dajcie znać, co wy myślicie o tym, ale też tak od razu w kolejnym odcinku się nie przeprowadzę, bo nie za bardzo mamy kasę na to. Także tak to wygląda, słuchajcie. Czy mi dziewczyny uciekają? Nie jedzcie tam nic, chodźcie tutaj. Kurde, mamuśka robi tu jedzenie, a wy tu chcecie żreć coś niedobre, dzieci, niedobre. Zobaczcie, ona jest super kuchmistrzynią. O Jezu, chciałam powiedzieć super, super kucharka, a tutaj coś zrobiła. No ale cóż, słuchajcie, jest w ciąży, także może być czasem pomyłki. W ogóle ile mamy ludzi w tym domu? Masakra. Dobra, Zawołaj na posiłek. Także wszyscy raz, 2, 3, 4, 5, 6.
Minda, Winoob.
8 jest chyba maksymalnie, tak? No słuchajcie, więc jakby chyba nie wiem, czy my dzisiaj w ogóle urodzimy dziecko, znaczy w sensie, czy będzie w kolejnym, w dzisiejszym odcinku będzie nowa ciąża. Raczej nie, no bo będziemy musieli poczekać do kolejnego dnia, aż ktoś będzie miał jakiś awans w szkole. Liczę na to, żeby właśnie miała nasza córa tutaj najstarsza Iga, bo ona jest piątkowa, wszystko ma wypełnione, także byłoby super.
Rimpa. Swarspa Janku. Senzin.
W ogóle coś tam dzieciaki w nocy sobie odrabiały lekcje, bo już przy tylu dzieciach, przy tylu simach ciężko naprawdę ogarnąć coś.
Nurtul Closeness.
Słuchajcie, za książki dostałam, o właśnie, wydana książka YouTube była i 130 za nią dostajemy, to spoko. Rozpoczął się pchli targ, kliknij na dowolny znak dynamiczny w mieście, pokaż informacje o pchlim targu. Zaraz się do niego chyba wybierzemy. Czekajcie. Ajajaj, co ja klikam? <laughs> To jest ta tablica powiadomień, tylko wiecie co, niech oni sobie zjedzą na spokojnie, ale naszej Eli musimy niestety przerwać, bo ona jest...
Yibs.
No, co tu dużo mówić, jest po prostu, ma potrzebę.
Clevite Borst.
<laughs> Także leć, leć do łazienki, szybko.
Abini Shrozy.
Czy nasze dzieciaki są najedzone?
Zoid.
Wszyscy tak się obudzili w straszliwym nastroju.
Yerno Unga.
O, ty też idź do łazienki, mam nadzieję, że też ją znajdziesz.
Guma.
Co tam u was? Wy jesteście najedzeni, wszyscy tak, zabawy brakuje. Zaraz pójdziemy na ten pchli targ, zobaczymy, co tam się dzieje. Podoba mi się to życie w mieście, że tutaj jakieś takie fajne interakcje są. O, jest trochę tych łazienek, to spoko. Tu w sumie mogą grilla rozmieścić. Ale postawiłam tam, w ogóle w tym parku nie było tych rzeczy, ale dokupiłam to, także spoko. Dobra, dziewczyny się załatwią i zaraz wybieram się na ten pchli targ. O nie, nie zdążyła. Teraz będzie brudna cała. I co, nie masz gdzie się umyć tak naprawdę. Dawaj, to musisz umyć ręce, umyć zęby, wszystko, żeby się ogarnąć, no bo nie możemy wracać teraz do domu. Specjalnie po to, żeby się myła. Masakra. <laughs> A, tu jest wanna. No to fajnie, wykąp się. Szybko, leć tam. <laughs> No to spoko. Ale w sumie też byśmy tak dali radę chociaż trochę się ogarnąć. Widzicie, już nie jest taka brudna w plamy, tylko trochę od niej tak śmierdzi. <laughs> Oj, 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 mama śmierdzi. Uwaga, uwaga, znajdujemy się na pchlim targu z naszą całą rodzinką. Poprosimy, żeby nasza mama się przebrała. Czytaj przewodnik, okej, targ smaków jakiś, stroje. Zmień strój i wybieramy ten właśnie nowy. I czekajcie, zobaczmy, jak wygląda ten targ. Tu można swoje rzeczy wystawiać. Meble różne. <gasps> Piosenka Martina Kaczmarskiego tu leci. W Simsach? Gdzie ja ją słyszę? Gdzie jest muzyka? Gdzie ta muzyka była? Gdzieś tu. Zaraz wam opowiem, o co chodzi z tą muzyką, tylko ją znajdę. Jest poród, ale ja słucham tej muzyki. Ja zaraz wam powiem, o co chodzi.
<laughs> Dobra, słuchajcie, to sobie pobyliśmy na pchlim targu. Myślałam, żeby w ogóle coś swojego ustawić tu, ale idziemy rodzić. Do dzieci zaraz wrócimy. Dawaj. Urodź dziecko w szpitalu. Dołącz. Zaraz w ogóle opowiem, jakie hity, nie mogę z tego, no nie mogę. Kogo bierzemy? Kamilkę weźmy. Dobra, jesteśmy w szpitalu i zanim urodzi się dziecko, zgłośmy się do recepcji. Można to zrobić?
Dorona Philiba.
Zgłoś się do recepcji. I zaraz, i to już wam opowiem z tą muzyką, o co tam chodziło. Ogólnie sprawa jest taka, że ta muzyka była na takiej stronie, gdzie były licencje do używania na YouTubie, bo nie można sobie, nie wiem, puścić jakiejś Britney Spears, Lady Gagi na YouTubie, bo wam usuną film albo wam zablokują, no cokolwiek, bo nie macie do tego praw autorskich. I była taka strona, gdzie właśnie były utwory Martina Feliksa Kaczmarskiego i ja używałam je w filmach. Właśnie, bo mogłam to używać w filmach i któregoś dnia w ogóle wyczaiłam go gdzieś tam chyba na Facebooku czy na Twitterze i w ogóle on się do mnie odezwał, że super, że jego muzykę w filmach używam i w ogóle z nim gadałam na Skype'ie po polsku i wysłał mi swoją taką płytę, no. Ja to kurde, i ja właśnie tak sobie mówię, spoko, no nie, przyspieszmy trochę. I teraz słyszę go w Simsach, także nieźle, w ogóle też w telewizjach można tą muzykę usłyszeć w reklamach, bo też w telewizjach tej muzyki używają, ale w Simsach jak ja usłyszałam, to mówię, co się dzieje? Śmiesznie było. Dobra, kurde, przebieraj się, kobieto. Masz rodzić. Także pozdrowienia dla Martina Feliksa Kaczmarskiego. Może mu napiszę, że w Simsach słyszałam jego muzykę. No spoko, kurde, moja ulubiona gra <laughs> i moja ulubiona muzyka do filmów. Spoko, no śmieszne to było, śmieszne. Dobra, przebieraj się, gościuwa, co ty? No. Patrzcie, jakiś inny ten ma. Wcześniej było w kaczuszki. Oczywiście siorka. Poród odbiera. Diana, dobrze mówię? Dobrze. Jeszcze to powinna przyjść jako pielęgniarka inna siostra. Tutaj jest Maciej Pakuła pielęgniarz, czyli się zmienił. Ona jest nie swoja, bo się tam zsikała, ale co miała zrobić? No i tak, powiem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć osób mamy, więc no za dużo tu się nie urodzi. <laughs> Także tak to. Tym tyryrym, tym tyryrym, co będzie się działo? Pokażcie mi. Chłopczyka mamy, słuchajcie. To nazwijmy Martin. Nie mamy Martina chyba, to będzie na cześć <laughs> naszego ulubionego muzyka z Simsów. Martin 100. O kurde, bliźniaki! <laughs> <coughs> Przepraszam, chora jestem, wykrakam. Słuchajcie, i Igora weźmiemy. Igor. Także to skreślę od razu. Chłopczyk, dobrze? Ja nie wierzę, bliźniaki, ale fajnie. I Martin, Martin. Dobra, skreślamy, bo oni już byli. Ale jajca, ale jajca, słuchajcie, ale spoko. Zobaczcie, jaka uśmiechnięta, miętowa świeżość, mycie zębów.
O kurde, to hity. Dzisiejszy odcinek to jest hit największy. Najlepszy odcinek Simsów, jaki ostatnio nagrywałam, jeżeli chodzi o serię 100 dzieci. No mega mi się to podoba, to co się dzisiaj stało. Dobra, wysyłajmy dzieci do domu, a my idziemy na ten pchli targ. Może zobaczymy jeszcze, co tam się dzieje, bo tak mi się podobało tam. Dobra, jesteśmy z powrotem na pchlim targu. Dzieciaczki zostały wysłane do opiekunki, albo opiekunka przyszła do nich. No, malutkie są, jeszcze śpią, także spoko. Zobaczcie, tutaj ludzie wystawiają swoje rzeczy, a my spróbujmy też się wystawić. Da radę to zrobić? Umieść w świecie. Dobra, matka, ty umieściłaś to, a gdzie ty uciekasz? Dawaj, dawaj. Wyłóż towar. Nie ma żadnych?
Rabani.
Jak to nie ma nic? Przecież to obrazy były. A ten? Wyłóż towar na stoisku. No jest, jest. Dawaj, dawaj. Gościuwa, biegiem, biegiem. To wychodzi na to, że my tamto sprzedaliśmy, tylko żeby aktów urodzenia na tu nie wystawiła, bo jak wystawi, to będzie lipa.
Smavadish.
Nic tu nie ma, nic nie można wyłożyć, no nie? Spoko. No to musimy to po prostu schować. Można to schować do wyposażenia? Jest. Schowaj do wyposażenia. Dobra, poglądajmy sobie, co tutaj ludzie sprzedają. Czy oni sprzedają jedzenie?
Oh, Lampima.
Nie, to są jakieś kamienie. Boże, ja myślałam, że to jedzenie. Także tak wygląda ten festiwal. Co w ogóle jeszcze można na nim robić? Patrzcie, szukaj perełek, stwórz własny sklep, wymieniaj się różnościami. Przy odrobinie szczęścia wymienisz swoje okazy kolekcjonerskie na lepsze. Wypatruj kul śnieżnych i plakatów dobrze. Czyli spróbujmy w ogóle jakąś interakcję podjąć z tymi sprzedawcami. Czy on jest sprzedawcą? Zaproponuj wymianę okazów kolekcjonerskich. O, spróbujmy to zrobić. Wymień się żabą.
Shabini Jabid.
Nie, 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 nie. Żaby mamy za dobre. <laughs>
Jessene
Moglibyśmy tu coś kupić w ogóle. Lampa taka kolorowa, ale takiej chyba nie potrzebujemy do domu. Patrzmy sobie, taka lampa. I Martin leci w tle, no idealnie po prostu. W ogóle bardzo mi się ta muzyka podoba jego. Nie tylko do filmów, tylko tak ogólnie też. O, tu można sobie bąbelki porobić. Czy dzieciaki mogą z bąbelków korzystać? Niestety to jest tylko dla dorosłych, coś tam kupują, a niech kupują, niech robią co chcą, niech jedzą. To chyba mama coś kupiła. Jakiś gościu tu gra? Nie, babka. Spoko, tylko tak mało tych rzeczy tak naprawdę. Ta lampa jest nawet fajna, ale nie wiem, gdzie bym ją mogła użyć. Z drugiej strony mamy kasę odkładać przecież. Także tak to, słuchajcie, zrobimy to w ten sposób, że kończymy. Kończymy na dzisiaj odcinek. Tutaj właśnie w tym miejscu sobie skończymy. Rodzinka sobie jeszcze tutaj pobędzie na tym festiwalu, może sobie z kimś zagadają, może mamuśka pozna jakichś facetów. O, patrzcie tutaj Przemysław Kurek. No spróbujmy w ogóle do jakiegoś bloku może w kolejnym odcinku pójść i tam kogoś zapoznać. Także jeżeli się to podobało, poproszę o kciuki w górę. Dajcie oczywiście znać, jakie imiona dla kolejnych dzieciaczków, bo zawsze biorę imiona z waszych propozycji.
I zapraszam do zasubskrybowania na dole czerwony przycisk subskrybuj, żeby być na bieżąco. Do zobaczenia, kochani buziaczki. Papa, przepraszam za mój głos, ale jestem jeszcze chora. No ale cóż, chcę dla Was nagrywać. <laughs>